Żywoty świętych Starego i Nowego Zakonu na każdy dzień przez cały rok. Piotr Skarga. Żywot świętej Brygidy Panienki Schockiej. Siegebertus i Marianus, i Usuardus i Ado o niej piszą. Żyła około roku pańskiego pięćsetnego. Człowiek jeden w Hiberniej, w mieście Laginie, mając żonę, kupił jedną niewolną niewiastę, z którą upadł i miał tę świętą Brygidę. Żona jego tak długo nań wołała, aż onę niewiastę i z córką jednemu poganinowi, czarnoksiężnikowi, przedał. U którego w domu jeden chrześcijanin, gościem będąc, widział nad oną małą panienką jakoby koło ogniste. I powiedział to czarnoksiężnikowi, który na to nie dbał. Aż gdy obaczył, iż Brygida żadnej jego potrawy jeść nie mogła, ale wszystko zjadłszy, zwracała. Począł na nią baczenie mieć i mówić: jam nieczysty człowiek, a ta panienka Ducha Bożego pełna jest i przetoż potraw moich jeść nie może. I dał jej jednę krowę na wyżywienie, aby z jej mleka żywa była. Ona tedy z maluczkich dzieci w dobrych obyczajach wychowana, a prawie cnoty wszystkie chrześcijańskie wlane od Pana Boga mając, zaraz cudy wsławić ją Pan Bóg raczył, jeszcze w małych leciech. Pasła krowy tego to czarnoksiężnika, a iż mlekiem ubogie karmiła, zdało się panu jej, iż w dzieżce mało masła było, skąd się pocznie na niem bardzo frasować. A ona uciekła się do Pana Boga, prosząc, aby ją z onego gniewu wybawić raczył. Wysłuchał ją Pan Bóg. Wnet onego masła tak przyczynił, iż dzieżka pełna została. Ten cud Boży obaczył on poganin i poznał w niej moc Bożą i uwierzył w Pana naszego Jezusa Chrystusa za pomocą onej niewolnicy swej i był ochrzczon. Za takie wielkie dobrodziejstwo, do którego za modlitwą i nauką Brygidy Świętej przywiedzion był, onę wolną we spółek z matką uczynił i krów jej dwanaście darował. Szła potem w dom ojca swego, który jako człowiek gruby, a o Pana Boga niedbający i onym dziwnym darem córki takiej gardzący, bacząc, iż święta Brygida bardzo hojna na ubogie, a jego majętność rozdaje, znowu ją przedać królowi onej ziemi chciał. A król jej spytał: czemu tak ojcowi bierzesz, a ubogim dajesz? Ona rzekła: Chrystusowi daję. I ciebie, królu, i ojca mego, by Chrystus u mnie chciał ze wszytką majętnością waszą, jemu bych was dała, ile bych mogła.
Co usłyszawszy, król rzekł do ojca: wielka to a zacna córka twoja, i ty jej przedać, i ja kupić nie mogę. Wieczną czystość Panu Bogu ofiarowała, skoro ku latom była przyszła. Nie miała od przyjaciół pokoju, którzy ją za mąż dać, i od młodzieńców, którzy ją za żonę mieć chcieli. Tedy prosiła Pana Boga, aby ją jaką niemocą i na ciele niedostatkiem skarał i oszpecił, aby tak pokój mieć mogła. I tak się stało. Chorzejąc na oko, oko straciła. I tym się oni od jej małżeństwa odrazili. Potem, pozyskawszy Panu Bogu trzy panienki, na chowanie czystości poszła do Machille biskupa, świętego Patrycego ucznia, prosząc, aby ją na wieczną czystość i żywot zakonny poświęcił. Skoro panieńską zasłonę i poświęcenie wzięła, zaraz się jej ono oko przywróciło i była tej urody i zdrowia jako pierwej. W klasztorze z panienkami swemi żyjąc, wielce świątobliwy żywot wiodła, który Pan Bóg dziwnemi a niewypowiedzianymi cudy, które czyniła, wsławić raczył. Piwo raz zważyła i do kościołów rozsyłając, z onego małego waru ośmnaście kościołów bliskich podzieliła, iż go przez cały tydzień wszyscy duchowni i ubodzy dostatek mieli. Jeden trędowaty prosił u niej jałmużny, jakiej krowy na domowe gospodarstwo, a ona rzekła jako Piotr Święty: krowy ci nie mam, ale chcesz li, ze mną proś Pana Boga, a od tego cię trądu oczyści. A on krzyknie, mówiąc: stałoby mi za wielką majętność, proszę, uczyń to. I pokropiwszy go święta Brygida wodą święconą, moc boską wnetże nad nim pokaże, oczyściony się stał, jakoby nigdy onej szpetności nie miał. I na dzięki Panu Bogu, póki był żyw on człowiek, przy klasztorze świętej Brygidy mieszkał. Także dwie pannie powietrzem ruszone, wziąwszy od Brygidy świętej soli i wody święconej, uzdrowione były. Dwaj ślepi z Brytanii, od trędowatego trzeciego prowadzeni, przyszli do niej, prosząc, aby je zleczyła. A ona poczekać im mało każe, a do szpitala je odeśle, aby jedli, a sobie odpoczynęli, żeby tymczasem swoje za nie modlitwy ofiarować mogła. A oni się o tę odwłokę rozgniewali, mówiąc: swego narodu ludzi leczysz, a nas cudzoziemców nie chcesz. A ona to słysząc, wielką wiarą, wodą ich święconą pokropiła i uzdrowiła.
Niewiasta jedna wszeteczna z naprawy zmówiła na biskupa Broona, człowieka niewinnego, którego przez nią szatan ludziom obrzydzić chciał, aby jego im nauka nie tak pożyteczna była, jakoby z nim dzieciątko, które nosiła, powić miała. Wsławiło się to po wszytkiej onej ziemi i obraziła ta rzecz świętą Brygidę. A bacząc w tym szatańskie zastrzały, wzowie k sobie onej niewiasty i spyta jej, kto jest tego dziecięcia ojcem. Ona rzekła, biskup Broon. Tedy święta Brygida na jej usta krzyż święty włożyła i wnet jej srodze gęba spuchła i głowa. A kładąc zasie krzyż święty na język dzieciąteczka niemowlęcia, rzecze, powiedz nam, dziecino, kto jest twoim ojcem. A Pan Bóg jako usta oślice, tak onego dzieciątka usta otworzył, iż rzekło, nie jest biskup Broon ojcem moim. Tak Bóg Wszechmogący w oczyścieniu niewinności świętego biskupa pochwalon był od wszystkich ludzi, a szatan hańbę odniósł. I ona niewiasta w pokucie jawnej grzech swój opłakała. Jednego opętanego przywieść chcieli do świętej Brygidy, ale on tak się bardzo opierał, mówiąc, żadną miarą do niej nie pójdę. I nie mogli go ruszyć z miejsca. Wskazali tedy, prosząc świętej Panny, aby do nich przyszła. Jeszcze święta w drodze była, a nieczysty duch obecności jej wytrwać nie mogąc, prędko z człowieka onego wyszedł. Jednego książęcia córka obiecała była czystości swojej Panu Bogu dochować. Ojciec ją za mąż poniewolnie obiecał. Gdy czas ślubowi przyszedł, panna do klasztora świętej Brygidy uciekła. Ojciec ją gonić z niemałym jezdnych pocztem począł. Gdy blisko klasztora był, święta Brygida, krzyż święty na drodze uczyniwszy, wszytki zastanowiła, iż się z miejsca ruszyć nie mogli. Co obaczywszy ojciec, żałować grzechu swego począł i wolnym został. A córka jego w wiecznej czystości w zakonie Brygidy świętej żywot dokonała. Wiele i innych niezliczonych cudów nad choremi czyniła ta dziwnej świątobliwości, a prawie apostolska panna, które się przedługość nie wyliczą. Jedna, jej chowania panienka, nieopatrznie okiem swoim szafując, w wielką pożądliwość ku jednemu młodzieńcowi wpadła, który tąż pokusą zwiedziony był. I już się była na czas z nim zmówiła. W nocy tedy wstawszy, gdy święta Brygida z panienkami się uspokoiła, ona chcąc wynieść, a jeszcze się na Pana Boga oglądając, a z drugiej strony wielkie, a prawie piekielne płomienie w ciele swoim czując, prosiła Pana Boga, aby jej upadać nie dał, a w onej złej godzinie pomoc niebieską spuścił i tonącej rękę swoją świętą podał.
Wnet jej Pan Bóg taką myśl w serce puścił. Wziąwszy świeczkę, topić ognisty wosk na swoje nogi poczęła. Skoro ból wielki cielesny uczuła, wnet chuci złe w ciele swoim ugasiła i k sobie przychodząc, wielkie czci Bogu i śpiewania za swe ono prawie z piekła wybawienie oddawała. Objawił był i to Pan Bóg świętej Brygidzie, ale milczała, doznawając stateczności onej panienki. Skoro dzień, ona wybawiona powiadać jej wszystko pocznie, a ona takie jej błogosławieństwo dała. Iżeś sobie nocy tej mężnie poczęła, a twojeś nogi popaliła, i na tym świecie ogień cię nieczystości i chuci nieporządnej nie spali, i na onym piekielny cię płomień nie dotknie. I wnet jej one rany na nogach zleczyła, iż znaku żadnego obrażenia nie było. A kto się wyliczy z takich cudów, które ta panna osobliwie tym od Pana Boga uczczona bez liczby czyniła? Dziecięciu ślepo narodzonemu wzrok wróciła. Z kamienia sól krzyżem świętym uczyniła. Wodę w piwo pragnącym ubogim obróciła. Zacna jedna pani z szkockiej ziemi córkę miała niemą od porodzenia. Przywiodła ją do świętej Brygidy, gdy już lat dwanaście miała. Wziąwszy ją za rękę święta Brygida, spyta jej: chcesz przemiłość Pana Twego Jezusa Chrystusa, czystość cielesną wiecznie chować? A nie wiedziała, żeby niemą była. Powie matka, iż niema jest. A ona rzecze: a ja jej ręki nie puszczę, aż w imię Pana mego Jezusa Chrystusa przemówi. I spyta jej drugi raz w też słowa jako pierwej. A ona odpowie: uczynię, co mi każesz. I została Panną Chrystusową w klasztorze, a potem wymowniejszej nad nią nie było. Daria Panna, na oczy ciemna, rzekła świętej Brygidzie: użycz swego błogosławieństwa oczom moim, abych ten świat widzieć mogła. I tak uczyniła święta Brygida. Zleczyła oczy jej, iż przejrzała. Ale patrząc na ten świat, a już długo onemu się niewidomemu, pilniej ona Pana przypatrując, uprzykrzył się jej i czynił jej świat ten widomy w modlitwie i w myślach roztargnienie. Tedy zasie prosiła świętej Brygidy, aby ją do pierwszej ślepoty przywróciła, mówiąc tak: im człowiek od tego świata jest dalszy, tym jest Panu Bogu przytomniejszy. I tak święta Brygida uczyniła, mocą Pana i oblubieńca swego. Niezliczona rzecz dziwnych a świętych spraw jej, po których i wielkiej pracy dla Pana naszego Jezusa Chrystusa, jednej panience wychowańcy swej, o swojej śmierci godzinie powiedziawszy, na jej ręku nędzny ten świat zostawiła, a do swego oblubieńca z weselem anielskiem prowadzona była. I tam go chwali wiecznie wiekom ze wszystkimi świętymi. Amen.
Obrok duchowny. Z niewolnicy i z cudzołóstwa urodzoną tę panienkę tak Pan Bóg sobie obrał i poświęcił, i cudy apostolskiemi uczcił. Dobrze dał znać, iż u niego stany i zacności świeckiego rodzaju nic nie są. Osobami nie brakuje, mówi Pismo, bo wszystkich jednakim Panem jest. Nie ogląda się na niczyją zacność, bo On uczynił i małego, i wielkiego, a jednakie ma staranie o wszystkich. I obiera sobie, jako mówi apostoł, wzgardzone i podłe, aby zacne i szlachetne poniżył. Bo u niego wszystko równo, a na tego tyle oczy obraca, który mu się w stanie wszelakim ukaże, jako kto na uboższy, i drży na słowo jego. Co się łoża takiego dotyczy, prawda, iż potomstwo z takiego grzechu idące, póki się własną cnotą nie zaleci, nosi niejaką niecześć u ludzi, nie u Pana Boga. I w prawach świeckich cierpi pokaranie. Wszakże za występek rodziców swoich to odnosi, iż nie swoję, ale ich sromotę cierpi i rozsławia grzech, a nie poczesność ich. W czym więcej snać rodzice oni cierpią, dla których to jest karanie, aniżeli potomstwo takie ich. Przeto na to by się pomnieć miało, abyśmy się nie osobami tak urodzonymi, ale raczej grzechem rodziców ich brzydzili. Ma się zaprawdę taki zbytecznik czym karać, iż sromota jego po ziemi chodzi, a dla niego obraz Boży niejako rodzeniem takiem zelżon u ludzi jest.